1939 roku, jak 31 sierpnia mama z siostrą i starszymi dziećmi, z siostrą, bratem i z dwoma siostrami i z bratem odprowadzała tatę na wojnę, a ja musiałam się zająć dwójką młodszych. Zostaliśmy w domu pod opieką babci. To odprowadziła tatę i niestety za 3 dni dostała wiadomość, że tatuś już poległ. A 4 września został zabity. Szli na Modlin, tato tam poległ i go kolega przywiózł, taki Zawada z Bielickiej, przywiózł go do Lipna i tam przekazał, dwóch żołnierzy zabrał. I mama już rozpoznała też, bo była tam w czasie, tym, że powiedział, że pozna go, że ma był w płaszczu chowany tylko i miał pod klapą obrazek Matki Boskiej Częstochowskiej. Także mama wiedziała, który jest to i w czasie już po wojnie sprowadziła mamy tatę tutaj na cmentarzu, nie? Na Kosaka.